Korek na A4. I powiedzcie, czy to nie jest chore płacić za autostradę. Jeszcze stać w korku na autostradzie i zapłacić za autostradę. Zajebiście. Pokażemy tutaj. Z Maxem złożyli taki model Lego. Kontynuację, bo w domu ma jeszcze jedną. Pokaż. To jest szczela, nie?
Mhm.
Fajny. Fajna maszyna. Już wyjeżdżamy z naszego apartamentu.
Zobaczcie, mamy tragedię.
Lecimy. O, taką małą.
O, popatrzcie,
Jak był nocleg? Fajny, nie? Fajny nocleg. Wygodne łóżka, nawet się my wyspali. To czasami bywa, że się nie wyśpimy. Jedziemy teraz do warsztatu na spa dla jeepa.
Nie.
Idzie Zuzka. Auto zostawione na modyfikację. A my jesteśmy w Wodzisławiu Śląskim. Z 2 km, no z 2 km to będzie do tego przystanku stamtąd. Musimy dojść. Będziemy szukać jakiegoś autobusu, żeby dojechać do centrum. Zwiedzimy centrum Wodzisławia. Maxa.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Jedziemy autokarem. Jedziemy do centrum. Koło, chyba z kopalni. No, galaretki tam robią. I pewnie słodycze jakieś też, nie? O, pisiu, sisi.
Ale Max mi, wiesz co zrobił?
Przestanie.
On mnie uderzył takiego bardzo.
A się wygiął. Chodź, Maksiu, już. Grzecznie, idziemy na rynek.
Patrzcie, to są skrzaty! To są skrzaty.
No, Wodzisławskie skrzaty. To jest dom dla skrzatów. I one tam wchodzą i mieszkają pewnie tam pod spodem, w piwnicy, nie? Puk, puk, skrzaty. Jesteście tam?
O, zobaczmy, jakie ceny na nieruchomości.
U. Pewnie tanie jak w Kaźmierzu. I wchodzimy na ryneczek. Budki. Ekobazar. O, jaki ładny kościół. Widzisz? Ładny. Jesteśmy na rynku. Tam piękny kościółek. Ale w Rybniku też był ten klasztor przepiękny. Hashtag, co tu pisze? Hashtag SWD. No, hashtag miłości. Może gdzieś na śniadanko pójdziemy. Mama pewnie coś już wyczaiła. Dzisiaj od 12 otwarte. Bistro Pestka. Zaraz sobie wejdziemy. 15 minut jeszcze mamy. A tutaj jest chyba urząd miasta. Tu o, lokal do wynajęcia. Pewnie były jakieś zapieksy.
Ja jakoś nie czuję tego miejsca, jako na...
Bar. Dziękujemy wszystkim za 31 lat wspierania naszej działalności. A to jednak nie urząd miasta, tylko muzeum.
Kompocik, próbujemy kompocik. Bistro. Wzięliśmy sobie rosołek i żurek, i placki, i makaron, i wszystko my wzięli na spróbowanie. Jaki swojski. Jak rosołek? Dobry, nie? Pyszny. Malinowy chyba, nie? Czy truskawkowy?
Truskawkowy.
Truskawkowy, dobry, no. Taki przypomina mi starą komodę trochę. To na rynku.
Dobrze.
No, w Działoszycach.
Albo ten obiadek, ale ten taki, co tam był.
Stary obiadek, no. Ale mam placek.
Maksiu, wiem, bo zjadłeś całą zupę.
A tutaj gulaszek.
Jak będziesz chciał.
Nagramy sobie tutaj. Chłodnica skrzyni biegów już zrobiona. Tam jeepek będzie na sprzedaż. Ale fajne miejsce. Ja lubię takie miejsca, jak jest dużo terenówek. XJ i tutaj fajny Amerykaniec.